Dzisiaj zaczynamy One Block, część druga, znaczy część druga, odcinek drugi i jedziemy z tym dalej. Dzisiaj może wyjść krótki odcinek, bo widać, że nagrywam późno, o 27. A więc dzisiaj wstawię ten odcinek, będzie rano całkiem albo wieczorem. A ja już kopię, bo wiem, że to bardzo szybko nam zleci czas. Więc zaczynamy. No super, gravel mnie wyrzucił. I mam aksolotla, ale czy ja go walnę, to on mnie... No nie. Bo ja ostatnio go zabiłem przypadkowo. Oj. Nie wierzę, co ja widzę na moje oczy tutaj. Lawa. Ej, lawa też będzie spoko. Mordy. Kilo żelazny, no. Ja po prostu to, co ja chciałem, no. Czekaj, chodźcie. No, no, dobra. Tu sobie... Ja przed odcinkiem, jeszcze poza odcinkami to ja robiłem. Dzisiaj przed odcinkiem. Możemy zrobić właśnie koblarkę. Ale nie będę robić koblarki, ponieważ nie chcę. Poczekaj, a wiem, co chciałem zrobić. Wiem. Ja wszystko wiem. Na. Czekaj, tak. O właśnie, właśnie. O właśnie, dobra. O. To musi out iść. Oj kurczę. Tu musimy postawić niestety dirta najlepiej. Teraz musimy postawić tu to. Teraz to. Teraz to. Powoli, powoli, się. Co? Dobra. Widać mi rosły drzewa. O, towarzystwo. Teraz. Aha, jeszcze wyżej. Teraz tu. Tu. Chyba. Jakby. Chyba tu, no nie wiem. No, powiedzmy, no. Nie, czekaj, tu jeszcze. O, to. Chciałem zepsuć, to będzie jeszcze lepiej wyglądać. O. O, właśnie. Teraz będziemy sobie natomiast tutaj kopać. Co? Kolejna skrzynia. O, jak miło. Ej, mamy zbrojkę, zaczynam się rozwijać już tutaj. Ostatnio zbrojkę uzyskałem. Dobra, to sobie zachowamy. Oby tak dalej z tymi skrzynkami. O nie.
Mamy towarzystwo. Dobra, mamy 607 bloków zniszczonych tutaj. Już to się tylko z tego tutaj liczy, nie? To dużo, nie? Co nie? Zostawcie subika, łapkę w górę. Serio. Bo musisz to zostawić. Żeby nie przegapić szalonych filmów. Szalonych, ja już bym to nazwał. Dobra. Zróbmy drugą skrzynię. Skrzynię. Mam 7, ale aż tyle to nie potrzebuję, co nie? Żeby przesadziła trochę. Dobra, tu. Bum, bum. No, a żelazny kilof może sobie zachowamy tu. Tu. Strzałki. Dobra, może najpierw tu. To połowiemy to, co mamy, czyli co tu, to tu. Chlebek tu. No, mięso. Skrzynka. Aha, to jest skrzynka do... Zwykła skrzynia. Skrzynia, skrzynka. Dobra. Dobra, to pójdzie tu, to pójdzie tu. Muszę się skupić. Dobra. Natomiast to pójdzie tu. No mogłem to wywalić, ale wyrzucić. To pójdzie tu. Dobra, to tu. To tu, tu i tu. No i super. Podoba mi się to. My kopiemy dalej. Wiesz, że stałem z tamtej strony i kopałem, ale tym razem tu. Tylko czekaj, bo tu coś jest źle zrobione. Jest coś tu źle zrobione, bo mi już tu coś swędzi. O! Łuk. Coś by się działo. Aksolot. Dobra. Tu. Ile razy tego dobra powiedziałem, to już nie wiem. Tutaj. Bo wiesz co, wezmę ten łuk. Weźmiemy, będziemy strzelać tam najwyżej. No, schów ten rzecz się ten węgiel. Rzesz, rzesz. Dobra. Uch, jedziemy dalej. Dźwięki. Owca. Nie denerwuj mnie, wyjdź stąd. O, dziękuję. Ty spadaj, wariacie. Co ty chcesz w ogóle? Dobra, 622 bloki, super.
Dobrze, kopiemy. Miałem upgrade, nie wiem, czy wy wiedzicie, nie, wy nie widzicie, ale miałem chyba upgrade, zapomniałem o tym powiedzieć. Na 500 blokach? Nie pamiętam. Kurczę, w ogóle nie pamiętam. Ale był upgrade. Dosyć dawno temu. Co tu jest? No. Aha, jestem w shifcie. No takie. Te same rzeczy w sumie. Dobra. Idziemy dalej. Te skrzynki mogłyby być inne trochę. Wiecie co, za dużo tych tutaj jest tych zwierząt, co nie? Świnia. Kurczę. Ja chcę tutaj. O, znowu towarzystwo. Chyba umierać nie umiecie w tym życiu swoim. Znowu w życiu mi nie wyszło. Dobra. Dobrze. Kopiemy. Planowałem zrobić ogólnie, wiesz, że te drzewa są tak statystycznie tutaj posadzone. Statystycznie, ale musimy to zmienić niedługo. Potrzeba w ogóle dużo ziemi, potrzeba tutaj ziemia. To jest, zauważyłem, że to jest problem z tą ziemią póki co. To, że mamy przesrane. Z dirta mamy przesrane. No i zobacz, jeden dirt, no katastrofa to jest. No i znowu jeden, kurczę. Więcej by się przydało, co nie? O, to samo? Płotek rzadki. O, mamy też ameryst, no nie? Dajcie dirta. O, no nie. Jeden był, się zmył. <laughs> Dobra. No i znowu jeden. Ty ilko. O, przepraszam, axolotl, ale no nie będę tutaj czekać, one wyjdą. Bez przesady. Jeszcze mnie nie pogrzało. Kurde. Tam jest dziura. Dobra, olać to. W to nie wpadnę, bo. Dobrze. Chwila skupienia. Zaraz podejrzewam, że będzie skrzynka. Że było ich dużo, także. No nie wiem. Kolejny towarzystwo. Już go nie ma na szczęście. <laughs> Dobra. Kopię. O, teraz Dirta. O, Dirt się wykazał. Ja przepraszam bardzo. Ja tu. Raz już takie smutne zwierzątka muszę zabijać. No, znaczy nie muszę, ale. No trudno. Robicie 1000 bloków. Kurczę. Podejrzewam, że na 1000. Na O, węgiel z niego wypadł. O, fantastycznie. To nie chyba nie drzewny, tylko ten... Taki, wiesz, prawdziwy. Krowa? Poważnie? Krówka, ja cię uderzę, bo w ten sposób wyjdziesz szybko. O. Ci pomogę. O kurde. Spadaj, gnoju. Co? Nie, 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 nie. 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 Ja pierdzielę. Uff, ja pierdzielę. Gdzie on jest? On się spalił już chyba, dobra. Jo, ale się zesrałem. Ja nie mogę. Ja on się spalił, ale... Jo, i prawie zginąłem. Już mówię, kurde, chyba zginę, nie? Ja pierdzielę. Uff, dobra. No, mówię, najgorzej jak te małe się zrespią, nie? Owca, bo zaraz dostaniesz w głowę. Boże, ile was tam? No nie. Zwierzęta. Ile ty masz życia? No dobra, no tam się kilo zniszczy. O! O, miałem wtedy dwa żelaza, z tego zrobiłem nożyczki. O, życie by się strzała. Jezu, ile mamy już tych strzał? A zaraz będziemy musieli się przespać. Myślę, że to właśnie zrobimy, nam się kilo zaraz zniszczy. No, poszedł. Poszedł. Aż to drewno akurat się pojawiło. Dobra, zjemy sobie kolację. Powiedzmy. No idziemy spać. Ale z tym mięsem. O, dobra. <laughs> Dobra. Ile mamy minut? 10. O kurczę, 10? Kiedy to tyle zleciało? Poważnie? Ale mamy dużo itemów. Itemki minecraftowe. Tu. Schowiemy sobie to. 4 żelaza. Może wiem, mogę buty sobie zrobić sobie już. Nie setko sobie. Nie słabię się. No ale nie będę ich robił po prostu, nie? Weźmy sobie tutaj. Nie, poczekaj. To, tu. Ty, jak ja chowię to czasami głupie rzeczy, oglądam, ale dobra. To chowiemy tu. To tu. Się muszę skupić, co nie? Ma pełne skupienie. Dobra, teraz tu trzeba pełne skupienie. Nie no, tutaj to tam są dwie klaty mamy. Już wcześniej zauważyłem. Dobra, dołożymy ten łuk. Ze strzał jaka... Tam miecz mi się nie przyda, ewentualnie tylko na expa, nie? Mogę z tego tylko bloki zrobić, no i expa. Nie wiem co tam dokładnie. Boże, nam się już kilof skończył. Wiecie co, weźmiemy ten żelazny.
Coś tam tutaj chyba się jeszcze zniszczyło, czy nie? Może i nie, już sam nie wiem. Nic nie wiem. Jajcem dostaniesz, krowa. <laughs> Owca. Sorry. Dostała. O! I w ten sposób mamy. Ej, czy ona? Heh, to powodzenia. Oj, owca, owca. Spadła w dół, bo tam. I za karę. Dobrze, upieczymy sobie jeszcze więcej schaba. Pieczony schab. Dobre. Dobry. Co ja chciałem? Aha, bo się pytam, co ja chciałem zrobić. Teraz wyspa nie pójdzie już dookoła, tylko będziemy w tą stronę ją poszerzać. Poszerzać będziemy już w tą stronę. No może przesadziłem. Kurczę, tak to nie wróciło do mnie. Dobra. Zaczynamy. Oj. I tu. No. Dobrze. Potrzebuję dużo, dużo dirta. Dużo. Znaczy więcej dirta, nie? O. O. Znowu ameryst. Dobra. Dawać tego dirta. Nie, z tym dirtem przesrane jest w tym momencie. A mieliśmy te dwa klocki tylko. Świnia. Kurwa. O Jezu, aż ją zabiłem. Dostałem shota. Pamiętajcie, że jak dostaniesz shota, to ginie. <laughs> Dobra, dużo dirta, tylko 5, to mało. Bieda w kraju. Dobra.